Nie w kwiatki. Tu chodź. No, chodź, chodź. No, chodź. Dobra poducha. Nie będzie nic z tego. Mówiłam, żeby mu przynieść kurtkę na początek. Żeby kurtkę pierwszą zeżarł. Chodź. Dawaj, dawaj tu. Dingo, dawaj. Ty uniesiole. A, do jamy. <laughs> Tu są kupy. No. Dinguś, to nie jest zabawka, oddaj to. <laughs> Aport. Nie. Koniec. Spokój. Chodź, aport ładnie, aport. No, aport. Nie, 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 nie. Chodź. Popatrz, masz tu, Dinguś. Ej, będziesz bity, będziesz widział. Masz to, masz. No, tu masz. To twoje będzie, twoje będzie, no. Twoje będzie, to będziemy się. Tak, no, tak. No widzisz, smokusie. No. Z przeszyciami, ty. No. Oddaj dziadu. No. To nie jest do gryzienia. Nie. Szmata będzie do gryzienia. No. To w zimie dopiero dostaniesz, widzę. No. Idź się odlać. A to moje. Tu ci dam. Nie. O, o. Dinguś, popatrz, ja ci coś pokażę. To na tym trzeba, popatrz. Tu. I war. A widzisz, jakie fajne to jest do leżenia. O, widzisz, to jest do legania, a nie do gryzienia. O, tu na tym legaj. Legaj na tym, tak, waruj na tym. No. A widzisz, no, to twoje będzie. Twoje będzie, tylko nie do zezarcia. Co? Pokaż się tu. Pokaż się tu, ty. Pokaż. Morda. Nie wyzeraj to, tu masz. No. Już padło. Mhm. Dobrze. Teraz tak ładnie na tym waruj pięknie. A widzisz, no. Teraz dobrze waruję na poduchach. No. Dobrze. No. Nie. To już koniec. Idź odlać. No. Dobrze. Dobry pies, dobry. Kleszcza ma. Tak. No, no. Fajnie, tak fajnie. O, tak, tak fajnie. Tak.